Tak właśnie wyglądała moja pierwsza siłownia. Nie zawsze gdzieś tam miałem sprzęt jakiś treningowy. No jest klimacik mega. Są belki. Zaraz pokażę, co i jakie rzeczy tutaj się działy. I jak w ogóle sobie trenowałem i tak dalej. Pełno tutaj sznurków jeszcze. Mój dziadek je zakładał. Ciężko w ogóle było drążek gdzieś tutaj. Także no posiłkowałem się różnymi elementami, <laughs> co się udało znaleźć. O, takie coś. <laughs> Tu jest jakiś trzonek, prawdopodobnie od szpadelka. <laughs> O, tu u góry <laughs> wpadłem na pomysł, że zamontowałem sobie linę. Najpierw linę, potem kabel. Widać nawet jeszcze jest izolacja ściągnięta i drucik jest pęknięty. No, spadłem z tym. O, coś tam nie poszło. No i belki przede wszystkim, tu są belki. O, tu jeszcze są ślady po tym, jak był montowany worek bokserski, ale musiałem go ściągnąć, bo jak uderzyłem, to po prostu sąsiedzi skarżyli się, że cała chata lata. No, jest konstrukcja po prostu taka przedwojenna. No, trochę historii tutaj też jest. Jest normalnie podpis, imię, nazwisko, data. 1941 rok. Nie no, mega fajne. Zimne, mroczne klimaty. Teraz oczywiście wszystko jest jeszcze oświetlone. Ze względu na kamerę zgaszę światło. A jeszcze bardziej mroczny klimat. Światło nie docierało wszędzie. Proszę spojrzeć, zobaczyć sobie. O, tam, szczególnie w jakieś tam przestrzenie. No i całkiem inaczej się ćwiczy w takich warunkach. No nie, korekcja ISO również nie pomogła, manualna. No ciekawe. Generalnie jest mrok. Jeszcze ja się przebierałem cały na czarno. Miałem tak, pamiętam, obwiązane czarną taśmą, z czarne skarpety, czarną taśmą izolacyjną owinięte. To było moje obuwie. Ubierałem czarny dres, czarną koszulkę. Taki golf sobie zrobiłem, kominiarę na łeb. I praktycznie no, przesiadywałem tu i sobie ćwiczyłem po kryjomu, po cichu, w ciemnym. Pewnego dnia gdzieś tam sąsiad z moją siostrą po prostu mieli mnie zawołać. Przyszli na strych, a ja wisiałem do góry nogami tutaj na tej belce. I mnie szukali. Wojtek, Wojtek, jesteś tutaj? I nie ma, słuchajcie, no ubaw po pachy. Po prostu oni sobie chodzili i nie widzieli mnie w ogóle w żaden sposób. Aż w końcu w którymś momencie mówiłem, jestem tu. <laughs> I wybiegli po prostu. A to nie jest tak, nie? Tu są schody, to już myślałem, że gdzieś tam się jeszcze przewrócą, kurczę. No ale ogólnie ogarnęli temat.
Także no mówię, po zgaszeniu światła jest to całkiem inne miejsce. Na pierwszy rzut oka naprawdę tego może nie widać, ale tu jest sporo mega fajnych rzeczy idzie zrobić. Zaraz je pokażę, zaprezentuję po kolei, co jeszcze tam się uda. No ciekawe będzie wrócić do tych samych <laughs> podstawowych urządzeń treningowych, z których ja korzystałem no już naście lat temu, można powiedzieć. <laughs> Oj, coś tam trzeszczy. Nieźle. No i istotą tego też było tutaj same skoki wejścia i zejścia na to. Polegało to na tym, że bardzo cicho trzeba było się zachowywać. No pod spodem mieszkają ludzie. Pomogło mi to mega gdzieś tam się zachowywać, wiecie, na stylu ninja, gdzieś tam po cichu się zakradać i tak dalej. Trzeba umieć skakać i lądować w sposób niesłyszalny <laughs> dla innych. Dzisiaj się na to gdzieś tam nie patrzy, nie? Dzisiaj wchodzimy na siłownię, przychodzi jakiś dziad, bierze sobie sztangę i rzuca tym i tyle, nie? Tyle, ile wycisnął, że musi pokazać, zaprezentować po prostu wagę kogucią, ile on tam po prostu wziął sobie na te barki i jak mocno tym walnął o ziemię. No tutaj jest troszeczkę inna sprawa. Tu już trzeba było mega cichutko się zachowywać, żeby po prostu nie wzbudzać podejrzeń. Nie? <laughs> Także cichutko lądujemy, cichutko skaczemy i dzisiaj też postaram się to zaprezentować, żeby było realistycznie tak, jak było to kiedyś. Tu, jak zaobserwowaliście, jest jakiś ręcznik. Ten ręcznik to nie był tak bez powodu. To drążki, to nie były drążki normalne do ćwiczeń, tylko jakieś rurki, jakieś rzeczy. W ogóle te belki są ostro zakończone, także się wrzynały mi między palce. No i po tym, jak już skóra była po prostu totalnie zdewastowana, to nie przerywałem treningu, tylko się <laughs> szmatkę kładło na to i palce na tą szmatkę i dalej było jechane. Tu jest fajny, ciekawy przyrząd, jeszcze go nie widać, ja może pokażę. Jest taka deska. O, jest tam zaczepiona. Kurde, jeszcze spadnie. Zobaczcie, ona jest całkiem luźna, ona nie jest w żaden sposób... O. W żaden sposób nie jest przymocowana. A to dlaczego? To jest kolejny taki element wprowadzony przeze mnie zręczności, że trzeba po prostu umiejętnie wskoczyć w tym samym momencie, zarówno z prawej i z lewej strony. No jak skoczycie i złapiecie prawą, a lewą nie zdążycie w tym czasie, no to wtedy spadasz, nie? Czyli nauka chwytania oburącz jednego elementu w tym samym czasie. Trzeba na to wskoczyć do góry z jednej belki i też z powrotem na nią wylądować. W przeciwnym razie skręcicie sobie staw skokowy. O, okej, udało się. I teraz jak już jestem u góry, to co ja robię? Hop, podciągnięcia do prawej i do lewej strony.
Fajne były właśnie ćwiczenia też w słupie, ale sporo jest tutaj gwoździ, sporo jest tutaj takich elementów, które trzeba omijać. Inaczej się po prostu wbije w łapy w to. Skok. Ćwiczymy brzuch, bo nogi ślizgają się po belce. Ćwiczymy sobie biceps, bo zjeżdżam cały czas. Wspinam się. Hop. Kurz wszędzie. Spadające, ześlizgające się, wpadające do oczu. To są takie właśnie mankamenty, które pomimo tego no, nie można przerywać treningu i dalej trzeba gdzieś tam uważać, być czujnym. Dużo też było samego przechodzenia między tymi belkami. Gdzieś tam na przykład z jednej strony na drugą, z tej belki na przykład na tą i za pomocą lin przywiązywałem sobie jedną linę tutaj. Zaczynałem sobie start stąd, gdzieś tam na samych rękach, po linie sobie wchodziłem na tą belkę, z tej belki na tą i gdzieś tu sobie trasę na przykład po tym słupie tu kończyłem. W dzisiejszym odcinku też troszeczkę wracam gdzieś tam do początków przygód w ogóle z tym moim trenowaniem, już troszeczkę na jakimś lepszym poziomie niż robienie tylko pompek i przysiadów z plecakiem w wieku pierwszej klasie tam podstawowej. Kolejnym takim etapem, który gdzieś tam był, to jest właśnie ta siłownia. <laughs> O ile to można jeszcze nazwać jakąś tam siłownią. Dla mnie jest. Dla mnie to jest zespół po prostu jakichś połączonych belek, słupów, którymi po prostu ja się gdzieś tam poruszałem, przemieszczałem, robiłem właśnie jakieś tam podskoki, podciągania, różne wariacje. Wisiał też właśnie worek bokserski, były różne rodzaje drążków, lina była zamontowana, się wisiało do góry nogami, wspinało się, no, przechodziło z kolumny na kolumnę. Także no, całkiem ciekawe rzeczy, które potem właśnie owocowały tym, że miałem gdzieś tam i zostało to do dziś jakąś tam lepszą siłę względną, no i wytrzymałość, jeżeli chodzi o podciąganie się, jeżeli chodzi o sam drążek. No halo? Aha, okej, dobra. Ja, wejdź tą bramą normalnie. I do góry po schodach. Jestem na strychu jak coś. No, dawaj.
Siemano.
<laughs> Siemano.
Co ty tworzysz?
Pokazuję ten. Jakie ćwiczenia robiłem, jak miałem tam 10-13 lat. A co? Tak chcesz być w tym odcinku, czy nie?
Zależy, co będę robił.
Siedział, co usiądziesz? O. Trzeci ci przygotuję. Jakieś klucze mam.
W ogóle byli też pokazywałem koleżankom, to koleżanki jedne mówili: już go lubię.
To. Ciebie.
Ja ciebie.
A czemu mnie lubią?
Nie wiem, taki wesoły i rozrywkowy jesteś. <laughs>
Ja zupełnie nie jestem wesoły. Ja jestem, słuchaj, no właśnie nagrywam tutaj odcinek w mrocznym klimacie.
O.
<laughs> Przejścia różne pokazywałem, wiesz?
Aha.
Jak się gdzieś tam chodziło. Tu na przykład po tej kolumnie, w jedną, w drugą. Te drążki moje śmieszne takie, <laughs> bo nic innego pod ręką nie miałem wtedy. No, się tworzyło. Ja mówię, wchodzę tutaj na ten strych. Tam jak miałem 10 lat czy ileś, wiesz, odkluczam. Ja mówię, jaka jazda tu jest, przecież tu można takie akcje robić, wiesz, belki i takie tam inne. Kurde, nie? Z samą drabiną w ogóle jakie akcje można robić, wiesz, jak postawisz ją gdzieś tam na opartą na dwie belki, to wiesz, przechodzisz sobie.
No, no. No, dość długie.
Ty nie wiesz, ale tu, <laughs> ja tu miałem nic osobistego to było, nie? <laughs> Ale miałem taki, wiesz, pudło i był plakat Justina Timberlake'a, bo siostra miała, ona tam lubiła Enrique Iglesias i takie inne.
No. No.
Ja go powiesiłem, bo nikogo innego nie było, nie? Justin, sorry, ja tam też nic nie miałem, ale po prostu byłeś jako tarcza i strzelałem z łuku. <laughs> Tam wiesz, dystans był, jaki on był popruty, nie? Cała twarz, to już nie było, nie?
Napi.
Wszystko na wylot przychodziło. Także no, nawet nauka robienia łuków i tak dalej, oddanie strzałów, mega relaksujące. Fajne. Cisza, spokój.
Jak to mój brat powiedział, że ty jesteś, czekaj, jak on to powiedział? Wszechstronny? Dobrze mówię?
Ja jestem wszechstronny?
No, że tu to, tu to, tu to, tu to.
Tu to, tu to. No nauczyciel WF-u to musi być taki mały chemik, mały fizyk i bardzo dobry sportowiec. Nie?
<laughs> Mały informatyk.
No bez tego to tam nie ma co iść wtedy na tą uczelnię, chyba że ktoś chce przebimbać sobie po prostu całe 5 lat tam.
Czyli można powiedzieć, że to była twoja pierwsza siłownia.
Tak, to była pierwsza siła. Sprzed II wojny światowej.
No.
Ale to i tak najlepsze z tego wszystkiego były widoki, które no nie omieszkam sobie pokazać, chodźcie.
No co ja tu będę gadał? Zero komentarza do tego. Komentarz jest zbędny w tym momencie. No i takie widoczki. Po treningu fajny widok. Całkiem ładne wyjście z mrocznego klimatu, ha?